Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na serwerach testowych w A F K Arenie pojawił się już nowy event z logowaniem o nazwie Wiosenne Niespodzianki, który będzie trwał łącznie czternaście dni. Jakie postacie będą do wyboru, już macie tak naprawdę na ekranie, ale wszystko po kolei. Za dzień pierwszy mamy esencję, tutaj parę skrzynek. Za dzień drugi osiem tysięcy żetonów labiryntu. Dzień trzeci to doświadczenie. Dzień czwarty osiem tysięcy monet bohaterów. Dzień piąty to złoto. Dzień szósty to monety gildii, również osiem tysięcy, no tak widać ewidentnie, że pod kolaborację i wymiany międzywymiarowych. No i dzień siódmy to prawie dziewięćset diamentów. Jeżeli odbierzecie wszystkie nagrody, to możecie też dostać skrzynkę. Skrzynia z wyborem bohatera, do wyboru Flora, Rosaline, Crassio, Respen oraz Silas. No i tak naprawdę całkiem fajny wybór, jakby nie patrzeć, wszystkie postacie gdzieś tam są używalne, więc jest ok. Tak jak przewidywałem, powróciła właśnie skrzynka z Florą. Kiedyś bardzo często dostawaliśmy właśnie taką skrzynkę i wrzucali do niej albo Wukonga, albo Florę. Często bardzo tak było. Crassio to jest taki chyba oczywisty wybór tutaj, myślę. No i to by było na tyle. Niedługo pojawi się na serwerach testowych, na serwerach głównych już w sumie, bo to jest serwer testowy. Ten event, gdzie będzie sobie można odebrać te nagrody i bohatera ze skrzynki. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.